Zaufanie tworzy najsilniejszy fundament w relacjach, ale czasami ten fundament może zostać zachwiany. Radzenie sobie z brakiem zaufania do partnera może być trudne, ale można przezwyciężyć ten problem, podejmując odpowiednie kroki. Odkryjemy, jak możesz zamienić to wyzwanie w zaletę, korzystając z głębokich nauk filozoficznych stoicyzmu. Wspólnie nauczymy się sposobów na odbudowanie wiary w siebie i swój związek. Rozdział 1. Ty czy on? Ukryte znaki ujawniające źródło niepewności. Każdy przynajmniej raz w życiu doświadczył problemów z zaufaniem. Jednak przyczyny tych problemów nie zawsze są tak proste, jak nam się wydaje. Niepewność czasami wyrasta z głębokich korzeni, z których nawet nie jesteśmy świadomi, a odnalezienie tych korzeni to pierwszy krok do zrozumienia problemów w związku. Czy to nuda, którą odczuwasz po kłótni spowodowanej utratą zainteresowania partnera? A może te uczucia rzeczywiście karmią się ranami z przeszłości? Czasami zrozumienie tej różnicy może być trudne i w tym momencie rozpoczyna się wewnętrzne przesłuchanie. W tej części wspólnie poszukamy odpowiedzi na te pytania. Polując na ukryte oznaki wywołujące twoją niepewność, zdasz sobie sprawę, czy obwiniasz siebie, czy swojego partnera. To odkrycie może skłonić cię do ponownego rozważenia dynamiki w związku i być może ujawnienia głębszych przyczyn, których do tej pory nie zauważyłeś. Nadszedł czas, aby ponownie ocenić swój wewnętrzny świat i swój związek. Znalezienie źródła niepewności może pomóc ci odbudować nie tylko związek, ale także pewność siebie. Kierując się stoicyzmem, wspólnie odkryjemy, jak rozpoznać te znaki i obrócić je na swoją korzyść. Ta podróż może być kluczem do przywrócenia nie tylko trwałości waszego związku, ale także spokoju ducha. Część 2. Odkrywanie sekretów. Sposoby dotarcia do prawdziwych myśli partnera. Najtrudniejsze momenty w związku mają miejsce wtedy, gdy nie wiesz dokładnie, co myśli i czuje twój partner. Czasami zasłona tajemnicy w umyśle ukochanej osoby jest tak gęsta, że ta niepewność sprawia, że wahasz się, czy zrobić krok. Czy istnieją sposoby na otwarcie tej kurtyny? Czy możliwe jest prawdziwe zrozumienie tego, co dzieje się w sercu i umyśle twojego partnera? Te pytania są kluczem do pogłębienia komunikacji i zwiększenia zaufania w związku. Pierwszym krokiem może być skupienie się nie na tym, co mówi ci partner, ale na tym, czego nie mówi. Dostrzeganie komunikatów poza słowami, dostrzeganie mowy ciała i małych znaków to jedna z najważniejszych umiejętności, które poprowadzą cię w tej podróży.
Jednakże umiejętności te nie są zdolnościami wrodzonymi. Filozofia stoicka uczy, że można rozwijać te percepcje. W tej części przyjrzymy się praktycznym sposobom uzyskania dostępu do prawdziwych myśli i uczuć partnera. Dowiesz się, jak zrozumieć prawdziwe przesłanie kryjące się za tym, co mówią i jak odkryć te tajemnice. Budowanie głębokich więzi w relacjach wymaga podejścia z szacunkiem do wewnętrznego świata drugiej osoby. Takie podejście nie tylko wzmacnia relacje, ale także pomaga odbudować zaufanie. Chociaż podzielimy się sekretami otwierania tajemnych drzwi umyśle twojego partnera i w ten sposób przenoszenia waszego związku na głębszy poziom, przyjrzymy się również uważnie wskazówkom stoicyzmu w tym procesie. Rozdział 3. Największa zdrada samego siebie. Jak walczyć z niepewnością. Chociaż niepewność wydaje się problemem, który często projektujemy na zewnątrz, w rzeczywistości powoduje najgłębsze rany w naszym wewnętrznym świecie. Brak zaufania, jaki odczuwasz do partnera, może tak naprawdę wynikać z twojej największej zdrady wobec siebie. Ta zdrada zaczyna się od zniszczenia twojej pewności siebie i z czasem narasta, stając się ciemnością otaczającą zarówno ciebie, jak i twój związek. Jak zatem wyjść z tej ciemności? Pierwszym krokiem jest nauczenie się bycia ze sobą szczerym. Być może źródłem niepewności, którą odczuwasz w swoim związku, są bolesne doświadczenia, które miałeś w przeszłości lub negatywne postrzeganie ciebie przez innych. Przełamanie skutków tych negatywności i osiągnięcie prawdziwej pewności siebie jest możliwe tylko poprzez akceptację i konfrontację z takimi sytuacjami. W tej sekcji przyjrzymy się skutecznym sposobom zwalczania niepewności. Przyjrzymy się krok po kroku, jak być ze sobą szczerym, leczyć swoje wewnętrzne rany i jak stoickie myślenie może ci w tym pomóc. Odbudowa wewnętrznego spokoju i zaufania nie tylko czyni cię silniejszym, ale także wzmacnia fundamenty twojego związku. Podczas tego procesu pamiętaj, że odzyskanie zaufania do siebie przywraca także zaufanie do partnera. Jest to być może jedna z największych mocy, z jakich nigdy nie zdawałeś sobie sprawy. Chodź, wyruszmy razem w tę pełną wyzwań, ale transformującą podróż i zacznijmy wygrywać twoją wewnętrzną bitwę. Rozdział 4. Trzy stoickie nawyki, które uczynią cię silniejszym, niż myślisz. Jednym z najskuteczniejszych sposobów przezwyciężenia braku pewności siebie jest rozwinięcie silnych nawyków. Jednak te nawyki dają trwałe rezultaty tylko wtedy, gdy opierają się na głębokich podstawach filozoficznych, wykraczających poza codzienną rutynę.
Tutaj w grę wchodzą starożytne nauki stoicyzmu. Jak zatem zintegrować tę filozofię ze swoim codziennym życiem i stworzyć bezpieczną podstawę? W tej części omówimy trzy podstawowe stoickie nawyki, które uczynią cię znacznie silniejszym, niż myślisz. Te nawyki mogą wywołać wewnętrzną przemianę, która nie jest tylko chwilowa, ale trwa całe życie. Najpierw poruszymy kwestię znaczenia utrzymywania równowagi emocjonalnej i kontrolowania swoich reakcji. Pozwala to zachować spokój w trudnych sytuacjach i mocno budować pewność siebie. Po drugie, porozmawiamy o sile tworzenia rytuałów, które każdego dnia będą zwiększać Twoją świadomość siebie. Rytuały te pomogą Ci poradzić sobie ze stresem i niepewnością dnia oraz zachować wewnętrzny spokój. Po trzecie i być może najważniejsze, te nawyki należy praktykować konsekwentnie. Ponieważ nawyki stają się silniejsze i trwałe poprzez powtarzanie. Kierując się stoicyzmem, dowiesz się, jak przekształcić siebie i swoje relacje za pomocą tych trzech nawyków. Gdy niepewność zostanie zastąpiona solidną pewnością siebie, twoja więź z partnerem stanie się silniejsza niż kiedykolwiek. Kontynuujmy tę podróż razem i połóżmy podwaliny pod bezpieczny związek. Rozdział 5. Wzorce myślowe pozwalające wyeliminować niepewność w zaledwie 5 krokach. Niepewność jest jednym z najbardziej podstępnych wrogów naszego życia. Choć może się to wydawać grą naszego umysłu, w rzeczywistości jest odzwierciedleniem naszych głęboko zakorzenionych lęków, niepokojów i negatywnych doświadczeń, jakie mieliśmy w przeszłości. Emocje te z czasem przejmują nasze myśli i dają o sobie znać w każdej chwili i w każdym związku. Czy zatem można zmienić te wzorce myślenia? Tak, w zaledwie 5 krokach. Pierwszym krokiem jest nauczenie się kwestionowania swoich myśli. Czy każda negatywna myśl, która pojawia się w twojej głowie, faktycznie ma swoje źródło w rzeczywistości, czy jest jedynie wytworem twojej wyobraźni? Zadając to pytanie, możesz odkryć najbardziej podstawowe błędne przekonania, które podsycają twoją niepewność. Zrozumienie źródeł swoich myśli jest pierwszym krokiem do konfrontacji z nimi. Drugim krokiem jest przebudowa tych negatywnych myśli. Jednym z najskuteczniejszych sposobów zwalczania niepewności jest przeformułowanie tych myśli w pozytywną perspektywę. Przekształcenie myśli takiej jak mój partner mnie nie kocha w mogę lepiej zrozumieć tę sytuację, komunikując się z partnerem doprowadzi cię do bardziej konstruktywnej perspektywy. W moim filmie omawialiśmy sposoby przezwyciężania problemów z zaufaniem w związku z partnerem. Teraz możesz zapoznać się z tym artykułem, aby dowiedzieć się, jak zapobiegać manipulacjom w związkach. Czekają na ciebie świetne wskazówki, jak nawiązać zdrowszą komunikację ze swoim partnerem i wzmocnić swój związek. Kliknij link w komentarzu, aby dowiedzieć się więcej.
Trzeci krok to być bardziej współczującym wobec siebie. Negatywne myśli pojawiające się w twojej głowie często wskazują, że jesteś dla siebie surowy. Bycie bardziej życzliwym i wyrozumiałym wobec siebie to jeden z najskuteczniejszych sposobów leczenia ran emocjonalnych, które podsycają niepewność. W tym momencie zastosowanie zasad filozofii stoickiej, która uczy współczucia wobec siebie, robi dużą różnicę. Czwartym krokiem jest wyciągnięcie wniosków z przeszłości i skupienie się na przyszłości. Zamiast pozwalać, aby negatywne doświadczenia, które miałeś w przeszłości, definiowały cię, uczenie się na nich i podejmowanie zdecydowanych kroków w przyszłości to jeden z najskuteczniejszych sposobów wyeliminowania niepewności. Stoicy podkreślają znaczenie dokonywania mądrych i świadomych wyborów na przyszłość, zamiast tkwić w przeszłości. Piątym i ostatnim krokiem jest ciągłe wdrażanie nowych wzorców myślenia w praktyce. Nawyki stają się silniejsze i trwałe dzięki ich powtarzaniu. Wykonując te kroki każdego dnia, nie tylko pokonasz swoją niepewność, ale także radykalnie zmienisz wzorce myślenia w swoim umyśle. Odcinek 6. Wspólne wzmacnianie. Niesamowite sposoby na przezwyciężenie problemów z zaufaniem u partnera. Relacje to nie tylko indywidualna podróż, ale także wysiłek dwojga ludzi na rzecz zbudowania wspólnego życia. Kiedy pojawia się problem zaufania, najskuteczniejszym sposobem poradzenia sobie z nim jest wspólne rozwiązanie go. Zamiast walczyć samotnie, możesz stworzyć silniejszą więź, współpracując ze swoim partnerem. Jednakże proces ten wiąże się z pewnymi trudnościami i konieczne jest opracowanie pewnych strategii pozwalających przezwyciężyć te trudności. Po pierwsze, musisz prowadzić otwarty dialog ze swoim partnerem, aby rozwiązać problemy z zaufaniem w związku. Dialog ten nie powinien ograniczać się do wyrażania swoich uczuć. Powinno mieć także na celu zrozumienie, co twój partner czuje, myśli i czego potrzebuje w tym procesie. Jest to proces oparty na empatii i zrozumieniu. Słuchanie partnera i próba zrozumienia jego obaw i obaw jest jednym z najważniejszych kroków w tym procesie. Po drugie, jednym z najskuteczniejszych sposobów wspólnego rozwiązywania problemów związanych z zaufaniem jest wyciąganie wniosków z negatywnych doświadczeń z przeszłości. Lekcje te pozwalają nie tylko zostawić przeszłość za sobą, ale także zbudować silniejszy fundament na przyszłość. Wymazanie śladów przeszłości może czasami być wyzwaniem, ale ten krok jest niezbędny do odbudowania zaufania w związku. Po trzecie, wspólne zdobywanie nowych doświadczeń i wyznaczanie wspólnych celów to skuteczny sposób na przezwyciężenie problemów z zaufaniem. Podjęcie nowych zainteresowań ze swoim partnerem, wspólne podróżowanie lub wspólna praca nad projektem pogłębia waszą relację. Takie działania nie tylko odbudowują zaufanie, ale także wzmacniają więź między wami.
Po czwarte, jednym z najważniejszych kroków w odbudowie zaufania w związku jest przyznanie się do błędów z przeszłości i wyciągnięcie wniosków. Zamiast jednak obwiniać się w tym procesie, należy skupić się na przyszłości, ucząc się na błędach. Dzięki temu Twój związek będzie zbudowany na mocniejszych fundamentach. Wreszcie, wspólny rozwój i rozwój osobisty to jeden z najskuteczniejszych sposobów przezwyciężenia problemów z zaufaniem. W tym procesie skupienie się na doskonaleniu zarówno indywidualnie, jak i wspólnie wzmacnia wasz związek. Kierując się stoicyzmem, zastanowimy się, w jaki sposób możecie się wzajemnie wspierać i odbudowywać zaufanie w procesie wzrostu. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci przezwyciężyć problemy z zaufaniem w związku. Jeśli uważasz, że ten materiał jest przydatny, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i polubić go. Zdecydowanie czekam na Twoje komentarze. Interakcja z Tobą jest dla mnie bardzo cenna. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się i bądźcie z miłością.